Słuchajcie, jedziemy do Energylandii.
A jak jedzie rano, no to liczne to
Proszę pani, a Kubuś wypadł z wagonika.
Mało mnie to obchodzi. Proszę pani, czy pojedziemy do McDonalda?
Zwłaszcza jak ciebie nie będzie w
Właściwie tylko po to pojechałam na tę wycieczkę. Niech już wam będzie.
Dowiem się tego.
Patrz, jaki mam fajny shake. Nawet nie jest taki zły.
Okej.
Jej darmowy shake.
Chcesz jeszcze jakąś kanapkę, Piotruś?
Dostałem zabawkę dla dziewczynek w moim zestawie Happy Meal. Teraz zacznę się drzeć.
Może ty się ubierzesz, co?
Walnę sobie potem wszystkim
Proszę pani, nie uwierzy pani, co akurat mam przy sobie.
Co? Nie. Bo to są wybrane w tym scenariuszu. A co ci się nie podobają? Są fajne.
Mało mnie to obchodzi. Proszę pani, czy pojedziemy do McDonalda? Właściwie tylko po to pojechałam na tę wycieczkę. Niech już wam będzie.
Patrz, jaki mam fajny shake. Nawet nie jest taki zły.
Jej darmowy shake.
Dostałem zabawkę dla dziewczynek w moim zestawie Happy Meal. Teraz zacznę się drzeć.
Walnę sobie potem wszystkim kielona.
Proszę pani, nie uwierzy pani, co akurat mam przy sobie.
To kim Kazimierz Jagiellon czy Księżna Polski? O fragmencie Władysław.